Liczba pszczół maleje jednak głównie przez choroby, które dotykają pszczoły w okresie jesienno-zimowym. Jeżeli chodzi o Polskę, jest to przede wszystkim problem z warozą, z chorobą, która najsilniej jest odczuwalna dla każdego pszczelarza. Także po okresie zimy no niestety mamy tą przypadłość, że tych pszczół jednak ubywa. Głównie jednak trzeba, że tak powiem, prosić o pomoc, prawda, rolników, aby jednak nie pryskali roślin, czyli pożytku, z którego pszczoły zbierają nektar w okresie letnim. Raczej prosimy o pryski w godzinach popołudniowych, po godzinie 18, kiedy populacja pszczół w 90% jest raczej w ulu. Zawód pszczelarza nie zanika. Jest to coraz częściej wybierana jednak droga przez młode osoby, odskocznie od rzeczywistości, od codzienności. Także notujemy akurat wzrost ilości pasiek, wzrost poziomu zainteresowania pszczelarstwem w Polsce. Największa ilość miodu pochodzi jednak od prywatnych pszczelarzy, którzy nie są skupieni w spółdzielniach, prawda, czy związkach pszczelarskich, które zajmują się, że tak powiem, skupem i konfekcjonowaniem miodu na większą skalę. Owszem, mamy kilku producentów dużych, którzy się liczą jako typowi dostawcy, prawda, dużych sieci produktów pszczelich, no ale 90% miodów jednak pochodzi od polskich małych, prywatnych, rodzinnych firm. Jeżeli są skupieni w kołach pszczelarskich, do których oczywiście polecamy się zapisać i należeć, to żeby dotacje otrzymać, trzeba spełnić pełne warunki, między innymi mieć powyżej 15 uli we własnej pasiece, być zarejestrowanym w Związku Pszczelarskim oraz w Sanepidzie. 80% miodu sprzedajemy w Polsce polskiego, z tego względu, że tego miodu nie mamy też zbyt dużych ilości, także głównie konsumenci wybierają na terenie Polski nasze produkty. W tej chwili nie jest eksportowany, ale miejmy nadzieję, że dzięki wsparciu też tutaj Ministerstwa Rolnictwa się to zmieni, ponieważ jest teraz zakrojona szeroka ogólnopolska akcja, która ma poprawić eksport naszych produktów pszczelich poza teren Polski. Generalnie polskie miody, wiadomo, są troszkę droższe od tych miodów dostępnych w popularnych sieciach, ze względu też na ilość miodu, która jest skromna, jeżeli chodzi o polskie produkty, ale nadrabiamy bardzo mocno jakością, także myślę, że tutaj konsumenci akurat będą w stanie zapłacić troszkę więcej, ale otrzymać dobry produkt. Nie uzyskujemy tylko samego miodu pszczelego do spożywania, możemy też uzyskać produkty pszczelopochodne, czyli produkty wzmacniające organizm, jak pyłek, mleczko pszczele, propolis, bardziej zastosowane w kosmetyce, czyli kremy, maseczki do twarzy oraz coś dla osób, które wolą coś mocniejszego spożyć, czyli miody pitne w szerokiej gamie, jeżeli chodzi o smak, o konsystencję i o moc. Coraz więcej młodych osób jest skupionych w grupy na różnych na przykład portalach społecznościowych, dzięki czemu mogą oni uczyć się nawzajem tej profesji i mogą kupić i stawiać ule też czy na dachach, czy na jakichś osiedlach zamkniętych. Także coraz więcej osób wybiera jednak tą dziedzinę jako odskocznię, jako hobby.